Hejo, to ja, Sir Eleven. Istnieję, żyję, na trochę, tak jakby. Jeszcze mam zawroty głowy, jeszcze nie jest wszystko do końca dobrze, tylko siedzę przy... Będzie dzisiaj inne oświetlenie, bo pierwszy raz widzicie film, chyba, w którym mam zapaloną <laughs> główną lampkę u góry. Bo jak siedzę w ciemnym pomieszczeniu, to jest trochę gorzej, szczególnie kiedy lampka mi jeszcze świeci w oczy. Także easy. Przybyłem tutaj nagrać dodatek do Kronik Elevena. Ja to się w ogóle nie przygotowałem, mam bajzel na biurku i kubki. Ponieważ jestem w stresie i w biegu, bo renderuję rzeczy jak głupi, bo zostało z mojej perspektywy dokładnie 500 osób do 500 tysięcy widzów. A ja chcę coś na to przygotować, jestem w dupie, więc w tle mi się coś renderuje. Mam nadzieję, że ta mało obciążająca komputer gra wyrobi z tym wszystkim i że nie będzie komplikacji. Zobaczmy, co to jest. Wczytaj grę, mogę wczytać? Nowa gra. To DLC jest związane z FNAF-em. Jest totalnie osobną grą. Nie jest wbudowane w kroniki. To jest to, co wszyscy tak krzyczeli, prosili, żebym poszedł w to zagrać, ale tego nie było w grze jeszcze. Także jest to jako osobny DLC. RKS tam zapowiadał, że jeszcze może zrobią inne, ale im się plany sypły, troszkę im z tym nie szło i mam wrażenie, że trochę na siłę zostało wydane to, żeby było coś, bo obiecali, więc ja bym miał taki apel do wszystkich. Uszanujmy też to, że może im jako The Greater Dog Studio to DLC nie wyjść. Całą grę zrobili masakrycznie dużą, jako kroniki. To jest dalej jedna największa gra w RPG Makerze, jaką ja znam. Ogólnie. I jest darmowa i jest to fun game dla mnie i nie jest to, wiecie, coś co... IBI jest mniej skomplikowane jak na moje niż kroniki. A to jest gra, która jest sprzedawana na Steamie, więc go figure. Także zluzujcie trochę, nie pytajcie ich o DLC. Myślę, że jeżeli kiedyś wyjdzie, to wyjdzie, tak? Dostaliśmy to i cieszymy się tym, co mamy. Okej. Także ja nie pamiętam, o co tu w ogóle chodziło. Czy trzeba otwierać tam jakieś rzeczy? Zaraz. Ktoś siedział na ławce, a nie pogadałem z nim. Eleven, pamiętałeś. MATT. Dalej jest nieważne. <clears throat> Mam coś dla ciebie. Małe wyzwanie. Przeżyj noc Freddy Fazbear's Pizza, a oddam ci coś, co należy do mnie. Dziewictwo! A! <laughs> Wszystko tylko nie dziewictwo. Wchodzę w to. Nie, miało nie być wchodzenia. Co on powiedział? A tobie chodzi o loka, nieważne co. Właśnie ta... A! Okej, nieważne, ja się sam pogubiłem. Aha, jeszcze jedno. Jak umrzesz, to umrzesz. Dzięki. Okej, czyli tutaj... Ja grałem kiedyś w demówkę tego i coś tam było ciekawego, ale tutaj teraz jest zupełnie...
Okej, co? Ej, zaraz ze sceny ktoś szedł. Lewy magazyn, ale czy ja mogę... Tu jest wiatrak, nie mogę go wyłączyć. Czy mogę zobaczyć, co jest? Pozostała energia. Okej, czyli to jest odgłos Mangle, która się rusza, ale o co tutaj chodzi, co? Ja nic nie wiem. LOL! Ziomeczki! Czy tutaj są drzwi po tych stronach dwóch? Okej. Stop. To jest po prostu FNAF. Czy możemy po prostu patrzeć, jak oni idą z tej strony, czy... Scena. Lewy magazyn. <laughs> Nie! Tylko nie to. To jest Mangle? Wygląda jakieś fantomowe coś. What? Na kamerach nie mogę za długo siedzieć, bo coś mi się tam pojawia. O co chodzi? Stop and machen! Guys, chłopaki, bo ja dopiero co wbiłem i zero tłumaczenia, nic? Ciut za późno. Dobra. Spoko, czyli ja myślę, bo przedtem było coś tak ciut chyba tłumaczenia, coś tam było takiego. I spodziewałem się, że będzie jakieś małe wprowadzenie, tam był mały jakiś voice acting, a teraz to jest zupełnie inaczej. Okej, czas, czyli... Mangle, przestań. Czemu ona musi ciągle... Mogę tam wejść? Nie mogę. Do 6 mamy wytrwać? Okej. To słabo z tym czasem. Toalety. Kto to jest? Wygląda... Nie! Okej. Dałem radę. Coś tam biegło z prawej. Ja ich chyba widzę, jak oni biegną, ale sądzę, że... O co chodzi z Mangle? Pirate Cove. Dlaczego cały czas jest grany odgłos Mangle? Okej. Bo musiałem zobaczyć coś na scenie, żeby przestała, a może ona zżera energię ze sceny?
Może muszę ją znaleźć, bo ona zjada energię, przez co tak szybko spada? Chyba tak. A Freddy jak się rusza, to co się dzieje? Przepraszam bardzo. Dobra, zacząłem coś powoli ogarniać. O nie, tylko nie ten typiarz. Nie wiem do końca, co robię, ani jak to działa. Muszę znajdować Okej. Dobrze. Źle znaczy się, ale co? Hold up! Czyli muszę znajdować Mangle. Jak robi ten dziki odgłos, jak na nią spojrzę na którymś z ekranów, ona wtedy ucieka. Okej, zobaczmy. Lewy magazyn, prawy magazyn, Pirate Cove. Czyli to jest... Coś tu się pojawia. W kuchni też nie, toalety. Okej, nie rozumiem. Lewy magazyn. Czyli jeżeli słyszę Mangle, muszę znaleźć ją gdzieś na kamerze i muszę ją odgonić. Dobra, to to rozumiem, ale... Freddy? Freddy idzie od lewej strony chyba z tego, co widziałem. Zaraz prawy magazyn. Lewy magazyn. Pirate Cove. To jest Freddy. Czyli zaraz, bo ja nie rozumiem. Mam wytrwać godzinę? Z lewym magazynie, ale magazyn to jest po drodze gdzieś, czy ja nie pamiętam, jak to było rozmieszczone. Chyba jestem w dupie. Coś tak się też spodziewałem. Problem jest tutaj taki, że na sprite'ach małych postaci jest ciężko się ogarnąć. Co?
Jest ciężko się ogarnąć, co jest czym. Balloon Boya poznam, bo się śmieje jak debil. Freddy'ego w miarę poznam. Foxy i Mangle, nie wiem, czy to są dwa osobne byty tutaj, czy... Dobra. Nie wiem, gdzie jest Fredongo, ani co robi. Ja nie wiem, gdzie, która tu jest w ogóle, który ekran to jest która strona tej pizzerii, o co chodzi? Dobra, nie wiem, co robię. Może powinienem mniej siedzieć na kamerach. Ale zawsze po mnie Freddy idzie i on po mnie i tak przychodzi i tak, czyli on kilka razy odlicza, to się śmieje, jak nadchodzi. I gdzie on potem jest? Ah, shit. Freddy jest chyba w magazyn. Magazyn chyba jest po drodze tutaj. To tutaj, to jest magazyn. Dlatego musi mieć zamknięte drzwi cały czas. Czyli magazyny są zaraz obok moich drzwi. Się zesrałem. Czy to znaczy, że Balloon Boy szedł do mnie od prawej strony? Czemu cały czas dostaję jumpscare od Freddy'ego prawdopodobnie? O co chodzi? <laughs> RKS. Instrukcje są niejasne. Dobrze, że w pobliżu nie ma Xboxa. Okej, popatrzmy na Balloon Boya. Jak się śmieje. Czy on zniknie teraz? Czy mogę coś z nim zrobić? Mogę go kliknąć? Nie mogę. Prawy magazyn też nic. O, no dobra, teraz to się sam na to prosiłem, ale chciałem posprawdzać, nieważne. To nie jest usprawiedliwienie, ja chciałem posprawdzać rzeczy, dobra? Dobra, okej, spokojnie. No, mi też daliście zagwozdkę teraz, jak to działa. <laughs> Czyli to jest lisiasty. To z nim wiem, jak sobie radzić. Ale nie rozróżniam lisiastego od Mangle. Nie wiem, gdzie kto jest. O, fuck. Okej, kontrolujmy Freddy'ego na razie. On jest koło toalet najpierw. Wychodzi sobie z damskiego. Znaczy nie osądzam, ale okej. Czyli Freddy wychodzi z damskiego zazwyczaj.
Kogoś wygoniłem, patrząc na te kamery. Dwie postacie, jedną nie wiem jaką. I Mangle dopiero jak skończyła swój dźwięk, ale kogoś jeszcze wygoniłem. Kto to był? Okej, Freddy się przemieścił z toalet. Gdzie on się przemieścił? Lewy magazyn, prawy magazyn, Pirate Cove. Pirate Cove. Dobra, uspokójmy Bonniego, bo to Bonnie tam na tych kamerach chyba spoczywa, żebym za długo nie patrzył. Okej, dobra. Czy ja mam patrzeć na Freddy'ego, żeby jak najmniej się ruszał? Tak to działało? Bo on tak działa mniej więcej. Żeby na niego spoglądać co jakiś czas. Gdzieś tu lisiasty chyba szedł, z której strony, ale... Sala zabaw, scena, kuchnia, toalety. Stop, lewy magazyn, okej. Prawy magazyn, czyli on od lewej strony będzie szedł, czyli muszę mieć teraz drzwi zamknięte lewe. Yes. <laughs> Co? Patrzę na kamerę podpisaną lewy magazyn, więc zamykam lewe drzwi. A on i tak wchodzi. RKS, explain, please. W sumie to mogę napisać do nich, żeby mi wyjaśnili. Help. Ja nie rozumiem. I die. Much wow. Dobra, zanim oni mi odpiszą, to ja muszę to wyczaić. Ale... Okej. Patrzymy wszędzie, gdzie wlezie, na scenę co jakiś czas. Freddy'ego powstrzymywało się tak, żeby do niego patrzeć co jakiś czas. Więc może on się musi nie ruszać. I trzeba na niego co jakiś czas po prostu spojrzeć. Patrzyłem na niego! No, ćwoku! Co za złom! A, to Freddy idzie od sceny, a on się nie respi przy toaletach.
Teraz jest pytanie, jak to dokładnie działa. Bo jest kilka sposobów na zrobienie mechaniki tego, że trzeba na kogoś patrzeć. Na przykład może trzeba patrzeć na niego wystarczająco długo, żeby mu licznik rósł do góry. Tego jego cooldownu, zanim się ruszy. Ale nie jestem pewien, czy tak to działa. A, patrzyłem przecież do toalety. Teraz jest Pirate Cove. A, to ja na niego muszę ciągle patrzeć, ja nie mam na tyle czasu, halo, nie mam na tyle energii. Mam jedną godzinę wytrzymać, czy 6 od razu? Znaczy, jeżeli mamy wytrzymać jedną godzinę, to to jeszcze jestem w stanie zrozumieć, ale jeżeli 6... That's fucked up, man. Dobra, mam 19 energii. Może chociaż dotrwam do tego... Do tych 60 sekund, bo to są sekundy, tak, zakładam. 44 to jest... 45 to jest godzina 45, tak? Jest to? Mam nadzieję. Nope! Scena. Nie, nie, kuchnia, kuchnia. Czy Pirate Cove? To było Pirate Cove. Okej, on to jest to. Patrzyłem na niego, nie uciekaj! Stój tutaj! Mało energii. Dobra. Dobra. 4 sekundy. 3. 2. O nie, zrobili to! Zrobili to, także tego. Miło było mi tu być z wami. Stop! Jeżeli to jest insta-death, będę zły. Nie tak działają gry Five Nights at Freddy's. To nie tak działa. No co? Aż sobie telefon odłączyłem. Co? Nie godzę się na... To jest nie fair. Pobite gary! Dobra, ale przynajmniej wiemy, że Freddy'ego się tak zatrzymuje, bo jak na niego patrzyłem, to się nie ruszał aż tak twardo. Mocno, szybko. Na scenę trochę... Nie!
Dobra. Jeszcze raz na scenę, żeby Freddy się nie ruszył. Okej. Dobra, powoli zacząłem to ogarniać. Dziko się w to gra na wersji RPG Makerowej. To jest tyle klikania Z i X-ów. Rej. Dziecko, ja cię plyz. Ale Balloon Boy chyba zżera baterię, jeżeli na niego patrzę. W sensie... Okej, to było bardzo lucky. Więc on jest koło toalet teraz. Patrzeć na niego koło toalet. Dobra, 55 energii, 30 sekund zakładam, że to będzie połowa. Czyli jeżeli to zdołam tak utrzymać, że jest powyżej 50. Dobra, mam szansę to ugrać. Teraz, chyba. Toalety jeszcze raz. Nie ruszaj się stąd! Toalety, kuchnia, scena. Nieważne. No, no, no. Stoisz koło damskiej. Ja wiem, że to uraża cię w twoją męskość, ale... Przeżyjesz. Nie, nie... Okej. Dobra. A teraz bym sugerował. Gdzie on jest? Pirate Cove? Pirate Cove. Dobra. Teraz chyba musi się udać, tak? Pirate Cove. Jeszcze raz. Nie! Nope. Come on, proszę do 60. Proszę, aby to było to. Proszę. Dziękuję, dobrze. Ale to był dick move, że mnie zabiło. To był dick move. Powinien być ten cooldown, że jeżeli przyjdą, to sobie przyjdą, jeżeli nie, to nie. To jest część zabawy tego. Zjebaliście! <laughs> Nieważne. Przeżyła się Freddy Fazbear's Bootleg Pizzeria. Gratulacje, Eleven. Oficjalnie nie jesteś już prawiczkiem. Przynajmniej w kwestii przeżywania w nawiedzonej przez duchy plot hole pizzerii. To tak od 2013, 14 jakoś już? Spory czas. <gasps> Mam więcej FNAFa i więcej nagród, jeśli chcesz, także przyjdź później. Czy ja mam... Mam jakieś widzianko, a nie mogę go zobaczyć. Patrzcie, mam... Czy wy to widzicie? Powinienem zmienić chyba filtrowanie wyłączone. Mogę? Filtrowanie wyłączyć albo punktowe zrobić? O! Tak będzie ostrzejszy obraz, będzie lepiej widać. Czemu tego tak od razu nie zrobiłem? Dobra. A widzicie teraz.
O, widzę, że Jerzy nową muzykę skołował. Czyli to jest tylko ta lokacja, nie można nigdzie wyjść, okej. No to lecimy dalej. Widzę, że wróciłeś, to dobrze, bo nie masz tu nic innego do roboty. <laughs> Dokładnie. Samokrytyka, okej, rozumiem. Znam, dobrze znam. Lecimy. Czyli tutaj będzie coś nowego, czy po prostu będą bardziej popierdoleni? Stop, nie, nie, scena. Patrzymy na tego typa. Przez te kamery trzeba szybko zapindalać. Halo? Na scenę. Trzymamy go tam. Ani się rusz! Nie kuchnia, zaraz, zaraz, toalety. A, ale Mangle zżera chyba też energię w momencie, kiedy tak działa. Okej, dobra. To co ja wygoniłem teraz? Toalety! Stój w miejscu. To może być cięższe, chyba spaprałem. Chyba będzie ciężko z energią. Przestań! Uspokój się! Okej, wróciłem do ratio pół na pół, czyli mam połowę czasu. Popatrzyłem na niego, god damn it! Wracamy do ratio, że jest pół na pół, czyli że mamy pół energii przy połowie morda. Teraz lewy magazyn. Gdzie on jest? Sala zabaw, scena. Toalety, kuchnia. Scena. Pirate Cove jest. O, to teraz zmarnowałem tonę energii. Już nie jest Pirate Cove, jest w lewym magazynie. Mhm. Chyba mogę być w dupie. Nie dam rady! Koniec. Jak zawsze na styk. O, energia idzie na -3. O, odpisali mi. Nic, nic. Już ogarnąłem. Freddy is a hoe. Nie wiem, ile tutaj jest nocy, zakładam, że 5, ale damy radę. To było lucky as fuck. Halo, prawy magazyn, nie sprawdziłem. Proszę zaprzestać. Proszę nie hałasować. Okej.
Trzymam go jakoś. Nie. Dobra, tu się zaczyna robić dziko. Gdzie jest Mangle? Trash can please. Trash pile to było. Przepraszam, trash pile to brzmi jeszcze lepiej. Przestań, nie za często. Halo, to nie było tak ciężkie przed chwilą. Halo. Toalety, dobra. Patrzę na cię. Ej! Halo! To przed chwilą nie było tak ciężkie. 50-50 znowu. Idealnie 50 moc. Nie! Patrzymy na niego w tych toaletach, bo tutaj blisko jest do klikania i... Oh my god. Toalety! Stoimy! Ej, nie za często? Dobra. Jest szansa na wygraną tutaj. Mała, ale jest. Prawda? Prawda. Dobra. A może gdybym na Freddy'ego już nie patrzył? Może da radę? No nie czuję się tego tak pewny. Lewy magazyn! Gdzie on jest? On jeszcze ma dwie lokacje do przejścia, prawda? Nie, da radę, da radę. 9, 60, koniec. Elo! Dobra. Gratulacje, Eleven. Druga godzina za tobą. Co godzinę stąd wychodzę, to czemu? To jest jakiś dziwny plot hole. Czemu mogę tam wejść i wyjść po godzinie, ale w ciągu godziny nie mogę? Ale dostałem teraz w ogóle jakieś inne wdzianko, jakieś cool wdzianko. Dobra, na tym cool wdzianku zakończymy ten odcinek. Bo potrzebuję kontentu na kanał, bo nie nagrywałem od miesiąca. Pomocy. Dobra, tak czy inaczej dzięki za obejrzenie. Cała gra i DLC jest darmowe. DLC jest jako osobna gra, więc jeżeli chcecie samą wersję, tą FNAF-ową, no to możecie sobie ją spokojnie pobrać, bo to jest osobna gra i linki będą w opisie. Pozdrawiam Greater Dog Studio, zobaczymy się w następnych filmach, zobaczymy, jak daleko to się ciągnie, jak dużo tutaj jest kontentu. Chociaż trochę się boję, że może to być ciężkie? Ja właśnie chciałem powiedzieć, że boję się, że to będzie ciężkie. Jako koleś, który <clears throat> przeszedł 50-20. <laughs> Nie, dobra, bo się zesram, elo.